Dwóch odpadło, ale seria dopiero się rozkręca. Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jacoba, przed wami kolejny, drugi odcinek drugiej części transferowego eliminatora. A dzisiaj, dokładnie tak jak ostatnio, wracamy do klasycznej bitwy na transfery, czyli symulacja całego sezonu i sprawdzamy, kto w jakim miejscu tabeli się pojawi. Im wyżej, tym więcej punktów. Im więcej punktów, tym większa szansa na awans do trzeciego odcinka. Więc zanim usłyszymy zasady, oczywiście przypominam, moi drodzy, i będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. A teraz czas na zasady i przypomnienie, kto dzisiaj gra. Drugi odcinek to powrót do korzeni, czyli symulacja całego sezonu. Uczestnicy pierwsze wykonują dwa transfery o cenach max osiemdziesiąt osiem i osiemdziesiąt cztery, a następnie zostaną dodani do La Ligi. Symulujemy cały sezon i kto będzie najwyżej, zgarnia najwięcej punktów. Potem znów transfery, tym razem do osiemdziesięciu siedmiu i osiemdziesięciu pięciu, a następnie ostatnie starcie w Premier League. Dwóch uczestników z najmniejszą liczbą punktów po dwóch przesymulowanych sezonach odpada z rywalizacji. Ośmiu zostało, ale to nadal sporo, więc dzisiaj w odcinku pozbędziemy się kolejnych dwóch osób. Witam serdecznie. No i klasycznie trzeba, trzeba przywitać i będę przywit-, witał naszych uczestników w kolejności odwrotnej do tego, jak wygrywali. Krzywy, witam serdecznie. Z ostatniego miejsca, ale dostałeś się.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Jest z nami oczywiście też Kornel.
Ostatni będą pierwszymi, więc przedostatni będą przed pierwszymi.
W takiej dość bezpiecznej pozycji, chociaż było na początku zagrożenie, potem fa- fantastyczny comeback. Da? Mian.
Dokładnie, to ja. <laughs> Nie no, mam nadzieję, że to szóste się chociaż utrzyma, nie?
Jest też z nami ten, który na Polaków stawia. Zobaczymy, czy będzie dalej to robił. Zwykły kibic.
Witam Państwa serdecznie i oczywiście Polska górą.
No i zaczynamy ten top cztery. A top cztery e, rozpoczyna Adrian.
Tak, witam serdecznie. Ostatnio było solidnie, mam nadzieję, że dzisiaj się jeszcze rozkręcę.
Zdecydowanie solidnie, to jest dobre określenie. I Alvin, który rywalizował o pierwsze miejsce, ale finalnie trzecie.
Ale top trzy również jest fantastyczny, witam serdecznie. Serduszka do boju.
Wicemistrz pierwszego odcinka, Olaf Flash.
Wynik absolutnie poniżej oczekiwań.
No i ten, który zaskoczył chyba wszystkich, w tym siebie. Węgi z pierwszego miejsca oczywiście w poprzednim odcinku, tym razem ostatni. Natomiast witam cię bardzo serdecznie.
Wynik absolutnie ponad oczekiwania. Witam.
Witam serdecznie. No i panowie, nie będziemy zwlekać, bo pewnie czekacie już na rozgrywki. Przypominam, dzisiaj rywalizujemy w dwóch symulacjach sezonowych. Pierwsze w La Lidze, następnie w Premier League, a my zaczynamy od transferów i pierwszy transfer, jaki możecie wykonać, to jest do osiemdziesięciu ośmiu overalla. Dowodny zaw- dowolny zawodnik. I Krzywy, ty jesteś pierwszy. Jakiego zawodnika chciałbyś ściągnąć?
Poproszę Wiktora Osimhena.
No i dobrze, i właśnie tak to, tak to wygląda, panowie, mam nadzieję, że rozumiecie. E, czas na Nexioma.
Federico Valverde.
Damianie?
To ja poproszę zawodnika Interu Miami, Messi.
Messi! Uhuhuhuhu. Jak odpowie zwykły?
To daj mi tego Szweda, daj mi tego Szweda Ishaka.
E, no to Ishak, proszę bardzo, trafia do ciebie, oczywiście. Adrian?
Ja poproszę Rafinię.
Nie, no kur!
Dobry, dobry.
Słuchawki spadły! Już liczę, tylko nie Rafinha, no!
Alvin, ale spokojnie, Olaf, jeszcze będzie szansa na ciebie.
Ja bym poprosił mojego imiennika, będzie to pan Wiktor Gyökeres ze Sportingu, zapraszam.
Proszę bardzo, no podobno już w Arsenalu, ale zobaczymy, jak to finalnie się zakończy. Olaf?
No nic, no zobaczmy, zobaczmy go na tej prawej stronie. Saka.
To jest dobry bardzo transfer, no i czas na Węgiego.
Saliba.
Saliba to jest konkretne wzmocnienie, ale przypominam, Węgi, ty nie masz jednego wyboru, ty masz dwa wybory, tylko drugi musi być do osiemdziesięciu czterech overalla. Taki solidny zawodnik, żeby wzmocnić zespół. Kto to będzie u ciebie?
Tchouaméni.
Zabrał.
Proszę bardzo. No ty jesteś tak krzywy na końcu tam, więc trochę jeszcze będziesz miał pozabierane. E, natomiast jeżeli chodzi o kolejnego zawodnika, słucham.
Ryan Gravenberch.
Gravenberch.
Aj, zabrał.
Zabrał, no.
Alwinie, kto do osiemdziesięciu czterech?
Do mnie poleci e, Joško Gvardiol z Manchesteru City.
Gvardiol, wzmocniona obrony.
Przykro mi, muszę to zrobić, muszę to zrobić.
Ja w takim razie poproszę Nuno Mendesa może.
No i zwykły, jaka jest twoja decyzja?
Czy ktoś ma Camavingę?
Nie.
Poproszę go, poproszę.
To ja poproszę Roberta Andrisia.
No i Nexium.
Reece James.
Tijjani Reijnders.
No i panowie, gratulacje. Właśnie w tym momencie zakończyliśmy pierwszą fazę e, tego odcinka, czyli transfery pierwszego sezonu. Czas wrzucić ich do składów, a potem oczywiście symulujemy sezon w La Lidze. No dobrze, a Krzywy oczywiście rozpocznie swój turniej z zespołem, który jest wzmocniony o Kubo, Osimhena i Reijndersa. No i formacja cztery dwa cztery, ofensywnie.
Ofensywnie lecimy, tak jest.
Okej, zmierzamy do Nexioma. No i tutaj też zmiany, bo Di Marco na lewej pomocy zabrany z poprzedniego odcinka, a do tego dołożony nie kto inny jak Reece James i Valverde przede wszystkim w środku pola. Uważam, że to jest naprawdę świetne, świetne wzmocnienie.
Siła przyjaźni.
Siła przyjaźni. Zobaczymy, co u Damiana. No i tu też mamy zmianę formacji i dołącza oczywiście do zespołu Messi, Andrich oraz oczywiście Ortega, zabrany z poprzedniego odcinka. No jest ofensywnie. Wygląda to naprawdę nieźle. Andrich mocne wzmocnienie. No tutaj Berg będzie grał. Czy jesteś zadowolony?
Sporo się zmieniło. E, najbardziej jestem zadowolony z tego, że zmieniliśmy to, że Dembele już nie będzie karnych strzelał. No myślę, że będzie dobrze.
Będzie dobrze. W takim razie czas na niezwykły zespół zwykłego kibica. No i tutaj bardzo ładna obrona, praktycznie kompletna, co by nie powiedzieć. Mając Wiśniewskiego i Recę, do tego jeszcze Tomori doszedł. No może Elia się negatywnie wyróżnia, ale tak to wygląda pięknie. Do Lewandowskiego dołożył Izak, no i tutaj Ishak, Izak, no wiadomo, Isak e, w takim razie e, będzie z nim grał, no i trzeba powiedzieć, że składzik konkretny.
Isak
No to mam nadzieję, że jesteś zadowolony, chociaż brak Polaków troszeczkę boli, takich transferów.
No jestem zadowolony, pominąłem Zielińskiego, ale liczę na kolejną rundę, bo to przecież Polska awansuje, lecimy dalej do kolejnego odcinka, proszę Państwa.
I, i jeszcze, Jeszcze będzie, Będą transfery jeszcze przed drugim sezonem, więc spokojnie będzie.
I przede wszystkim... przede dobrze, dobrze, Przede wszystkim rozwalamy mecz, rozwalamy mecz w tym sezonie.
Lecimy do Adriana. I tutaj też mamy dołączenie naprawdę konkretnego zawodnika. Patrzę tutaj szczególnie na Rafinie, jest też Thuram na napastniku, no i Mendes, ta lewa strona twoja z McTominayem, Musialą, no wygląda naprawdę dobrze.
Ale prawa to Trabant.
Po prawej mało będzie przechodził.
Oj, tam, my, My jak Real Madryt na trzech skrzydłowych tam po lewej stronie i będziemy jechać jedną stroną.
Okej, jest No dobrze, to w takim razie tak wygląda zespół hiszpańskiego Levante, a my przechodzimy do Alvina i jego, e, oczywiście szkockiego Hearts. No i tu też była zmiana taktyki i była też zmiana zawodników. Przede wszystkim Gyökeres i De Bruyne i jeszcze do, do, dokładając tego formę Olise z poprzedniego odcinka, no to jest groźne, to jest groźne.
To jest, to jest ekipa, to jest, proszę państwa, ekipa, ja tutaj widzę.
No nie, niezły środ, niezły defensywnych pomocników masz, no fajnych.
Devlin i ba Baningime to jest...
Dadzą radę.
Ty, ale ja mam wrażenie, że ja czerpałem zawodników z jakiegoś innego źródła, kurwa, jak patrzę na te overale u ciebie, nie?
Zobaczmy w takim razie jak u Olafa. No i kolejne zmiany, bez, bez formacji, ale tylko zawodników. Saka, Gravenberch, no i oczywiście Bastoni. Będzie rywalizacja, będzie rywalizacja zdecydowanie. Olaf jest pewny siebie.
Tak jest.
No to nie zabrzmiało pewnie, to nie zabrzmiało pewnie.
To nie zabrzmiało pewnie, więc zobaczymy, jak będzie finalnie w La Lidze. Czas na ostatni zespół, no ale ten, który zaskoczył i był pierwszy wcześniej, więc zobaczymy, jak sobie teraz rozegra. Czas na węgorza. Więc zobaczmy na ostatni skład. Jest Ronaldo przede wszystkim, jest Fernandes, który, który do niego dołącza, jest Tchouaméni, jest Saliba, jest ten trzon. Patrzymy na to, Rice do tego, ten, ten kręgosłup zespołu jest naprawdę mega, mega mocny.
Okay.
Zobaczymy, jak się spiszą, więc panie i panowie, nie ma co zwlekać. Idziemy do sezonu La Ligi i widzimy się na podsumowaniu. Zobaczmy, kto ile punktów zdobędzie i komu jak pójdzie. Do roboty. No dobrze, symulacja już za nami. Zobaczmy pierwsze na, uwaga, uwaga, strzelców. I najlepszym strzelcem
Lautaro, dwadzieścia pięć goli Lautaro!
Kylian Mbappe w całej lidze, ale z was to Lautaro Martinez, Vinicius, proszę bardzo, to, to się nie spodziewałem.
Dobrze, Vini, Dobrze, dobrze. Duma.
A gdzie jest Olivier Giroud, przepraszam bardzo?
Eee, Specja Lewandowskiego.
Jest Robert!
Hyun-Min Son Bodo, Olise, Saka,
Olise, dobrze,
Bruno
Karaman, Giroud, trzynaście, ale trznaście bramek?
Co? Tych bramek.
Osimhen.
Ty, bo Giroud trzynaście, ale Karaman czternaście.
To nie jest...
No ja, ja mówiłem ci wcześniej, że Karaman to jest najlepszy zawodnik w drużynie.
Możemy zerknąć, tak. możemy zerknąć jeszcze na asysty. Szybkie takie spojrzenie, może tam będzie kogoś.
O, Jamal Musiala.
Vinicius, co liczby.
Osimhen jest tutaj.
Lautaro, co w sezon?
Gdzie jest Messi, halo?
Messi.
I Messi,
Nie ma, nie ma Messiego, nie ma Osimhena.
Gdzie jest ktoś jeszcze z Mets?
Boję się, że u mnie
Podoba mi się
to. No dobra.
Nie ma.
To jeszcze czyste konta, to jeszcze czyste konta.
Nie, czysta konta już nie zrobimy.
Tak! No dawaj czyste
No dobra, masz, proszę, żartowałem. Dobra, uwaga! Czas, Czas,
Widziałem tam się.
Ter Stegen, Ter Stegen był pierwszy.
Czas na ligę. Czas na pokazanie wyników. Przypominam, że u was w tabeli liczy się nie kto jest pierwszy, tylko kto drugi ogólnie, tylko we, e, między wami, więc zaczynamy. Pierwszy w tabeli jest Real Madryt.
No dobra, dobra, ale rozmawiamy o poważnych
Więc to jest
To nas nie interesuje.
tak?
dwadzieścia pięć punktów zgarnia, bo jest ktoś z was, uwaga.
Tak,
Metz!
Francja! Jeden punkcik.
Możliwe.
O, mocno.
I uwaga,
Brawo,
mocni, mocni, no.
bardzo, bardzo dobry występ. Na miejscu kolejnym w lidze jest Atletico. Potem mamy Barcelonę, a potem jest ktoś z was.
Nie.
A z was jest ten, który ma serduszko.
Serduszka.
Są to serca szkockie.
To jest the Hearts.
Gdzie jest Lask?
Hearts.
Gdzie jest Cristiano Ronaldo?
Na miejscu trzecim w naszej wirtualnej tabeli znajduje się Levante!
Tak jest!
Ale
Dobrze.
Bardzo dobry występ.
No tu jest różnica,
Solidnie.
No.
Solidnie, ale martwi trochę strata do chłopaków wyżej.
To prawda, to prawda. Natomiast e, bardzo dobry i tak występ. Miejsce czwarte w naszej wirtualnej tabeli zajmuje nie kto inny jak Schalke!
Uuu.
Brawo, brawo. No i Czas jeszcze na kolejnego e, uczestnika naszej rywalizacji, to jest Bodo Glimt.
Ale u mnie transfery poszły.
O Jezus Maria, ależ Cristiano Ronaldo, gdzie on jest?
gratuluję.
Nie ma go.
No właśnie.
Gdzie ta Polska?
No właśnie.
Bramki nie strzelił.
Idziemy dalej. Teraz miejsce było miejsce ósme i Bodo Glimt, teraz miejsce dziewiąte, a miejsce dziewiąte zajmuje Specja!
A jest, Polska.
Ja walczę o utrzymanie.
No i teraz, teraz walkę o utrzymanie, bo zagrożeni są Lask oraz Portsmouth.
Oj, oj, oj.
Ale
Niestety, to jest już koniec.
Mamy niespodziankę.
To jest, nie, to jest już koniec, także o, oczywiście Accrington na miejscu ostatnim.
Jakbyś nie przegrał piętnastu razy, to też byś był niepokonany.
Ale super puchar masz.
Ale mamy...
Super puchar wygrał Accrington, więc to jest dobra forma.
Wielkie mec.
Zagrożenie jest, ale sam Alvin wam może powiedzieć, to jeszcze nie koniec. Czas na kolejne transfery i ostatni sezon, więc do roboty. Przed drugimi transferami rozpoczyna oczywiście osoba, która miała najmniej punktów. Krzywy niestety jesteś to ty, potem będzie Węgi i tak dalej. Znowu lecimy dokładnie tym samym systemem, więc e, co wcześniej. Więc słucham, tym razem transfery przed drugim sezonem to jest do osiemdziesięciu siedmiu, a potem do osiemdziesięciu pięciu. Pierwsze jednak osiemdziesiąt siedem. Krzywy, kto u ciebie?
Wydaje mi się, że jeszcze chyba nikt nie wziął Gabriela Magalhaesa, więc Poproszę.
Gabriela? Nie.
Tak jest.
Gabriel, wzmocniona obrona. Rozumiem. Węgi.
Griezmann.
Poprosiłbym Pedriego.
Kurczę, pieczarka.
A nie, przejęzyczyłeś się Zielińskiego.
Spokojnie.
Pedri osiemdziesiąt siedem, wszystko się zgadza. E, dobrze, dalej mamy Damian.
Dla mnie Jonathan Ta.
Cole Palmer, Cole Palmer, Cole Palmer.
Dla mnie będzie Lamine Yamal.
Barella.
Theo Hernandez i Chwicza Kwaracchelia.
Mocny zestaw. Dobra, Alvin, wracamy do ciebie.
Dobra, no to co, ja sobie wezmę w takim razie pana Araujo z Barcelony.
Aj, to ja w takim razie poproszę Edera Militao.
Ja poproszę ulubieńca kibiców F C Barcelony, Nico Williamsa.
Milinkovic-Savic.
Witam serdecznie, poproszę Mateusza Gotówkę.
A,
jest!
O.
Mati Kas!
Szacunek.
Zrobił to, zrobił to. No i teraz Węgi.
Frimpong.
Dobrze. No i Krzywy, ostatni transfer.
Wydaje mi się, że chyba jeszcze nikt nie wziął y, Upamecano, więc poproszę Upamecano.
Upamecano.
Upamecano ile ma overalla?
osiem pięć.
Co? Alvin, zastanawiasz się czasami, ile overalla by miał Kenan Yildiz, gdyby był zawodnikiem Barcelony albo Realu?
Utka i łeb.
Groźnie, groźnie. Panowie, zobaczmy w takim razie, bo tu zmian nie, nie jest wiele, ale zobaczmy na wasze zespoły przed drugim sezonem i lecimy. Skład przed drugim sezonem Krzywego wzmacnia się o Gabriela i o Upamecano. Jeżeli chodzi o Węgiego, Griezmann wzmocniony, e, wraz oczywiście jego Lask i Frimpong dołączył do zespołu.
No nie jest ciekawie, trzeba to jakoś ratować.
A Specja wzmacnia się Polakiem, bo Kas będzie grał u Wiśniewskiego, czyli jest tutaj plusik em, od każdego, no i też Pedri dołącza jako wzmocnienie środka pola. No, słabych punktów? Nie ma.
Oprócz mnie.
A, no to Menadżer to już inna sprawa. Tak czy inaczej, e, niezwykły zespół, idziemy dalej. Duże zmiany także jeżeli chodzi o Bodo, bo tutaj mamy Taha i dołącza do niego Andrich na środkową obronę, a Milinkowicz-Savic zajmuje jego miejsce na S P D. On ma w ogóle trzy pozycje, to jest niesamowite. Aha, dwa razy S P O, to jest FIFA totalnie. Eee,
No dobra, no to jeszcze skrzydłowy został, żeby coś ulepszyć, Tak to w sumie nawet, nawet spoko.
tak. Jest naprawdę, naprawdę dobrze, więc zapisujemy i zmierzamy dalej. W Schalke duże zmiany, bo na lewą stronę wchodzi Williams, Di Marco zostaje zdegradowany do lewej obrony, a Palmer idzie na prawą stronę. No i trzeba powiedzieć, że wygląda to bardzo, bardzo dobrze.
Ja zostawiłem sobie kręgosłup przede wszystkim, jeżeli chodzi o Królewsko-Niebieskich, więc jest Kamiński, bo też tutaj szanuję Polaków. No a dalej mamy Karamana, najlepszy strzelec w minionym sezonie musiał zostać.
W takim razie zapisujemy i zmierzamy dalej do Adriana. Zmiana formacji natomiast w Levante, bo mamy cztery dwa jeden trzy, no i oczywiście wzmocnienia przez Yamala oraz oczywiście przez Militao. A teraz czas na skład nikogo innego jak Serc Szkockich. A skład, który ma pokonać Olafa, tak słyszałem, został wzmocniony przez Barelle i Araujo. Na prawej obronie, nie na środku, więc ciekawe rozwiązanie.
To jest bardzo dobra ekipa. My tu idziemy po wszystko.
I czas na tego, który zdobył pierwsze miejsce w pierwszym sezonie, czyli Olaf. No a tutaj, w składzie, który pierwsze miejsce w naszej wirtualnej tabeli zdobył w pierwszym y, pojedynku w La Lidze, Kvaratskhelia i Hernandez. Lewa strona absolutnie wzmocniona, ale Sabali był dość ważnym elementem w pierwszym odcinku, więc jestem ciekawy, czy z ławki równie istotny będzie. Panie i panowie, rozpoczynamy drugi sezon. Po drugim sezonie już wiemy, kto odpadnie, dwóch kolejne osoby, a szóstka przejdzie do trzeciego odcinka. Na teraz Premier League. Jesteśmy już po drugim sezonie, symulacja się skończyła, czas zobaczyć. Zacznijmy sobie od króla strzelców oraz asysty, a potem przejdziemy do tabeli. No i tak wygląda...
Kvaratskhelia!
Tak wyglądają najlepsi strzelcy.
O czym ty rozmawiasz do mnie? Potężny Cole Palmer.
Jest lewy, jest
Najlepszy zawodnik.
Gdzie jest kolejny zmyt? Gdzie jest Lautaro?
Nie no.
Lautaro nisko. Lask dość tu wysoko.
Gdzie są moi ludzie?
Osimhen się pojawił.
Ej, co jest?
Nie jestem przekonany.
Ja-
Garnacho jedenaście goli, na pewno. A ile Hojlund?
To jest nadal dużo bramek, spokojnie.
Asysty?
Nie no.
Okej, okej, okej.
Lautaro.
Lask, Lask, no.
Ten Messi totalnie znika.
Gdzie jest Yamal u mnie?
Bodo,
Ja się żegnam.
No, krzywy tarapaty.
Mi się nie nie? Wszystko zrobił.
Panowie, Czas- Czas na tabelę.
U mnie Ronaldo chyba nie grał.
A Valverde jest na górze, ja go nie zobaczyłem.
Ty możesz być wysoko. Ty tam możesz być wysoko mimo wszystko.
No Schalke w formie.
Zaczynamy w takim razie i lecimy. Teraz już będziemy liczyć punkty na bieżąco. E, I będę od razu mówił, ile kto ma finalnie, żeby mieć to gdzieś tam w głowie. Pierwsze miejsce w naszym drugim sezonie zajmuje nie kto inny jak Schalke zero cztery! I to jest dwadzieścia pięć punktów w sumie.
O kurczę,
Panowie, ale my wróciliśmy z dalekiej podróży, a gdy wybierałem w pierwszym odcinku Alexa Remiro jako drugiego bramkarza, wszyscy się śmiali.
Brawo.
A teraz
Dokładnie.
Dokładnie.
Kto jest na szczycie? Na pewno
Schalke zero cztery i to jest siedemdziesiąt sześć punktów.
No Mec, no.
Kolejny, e, kolejny uczestnik naszego wirtualnego tabeli to...
Ja, no ludzie, no ja.
To jest Mec! To jest Mec! siedemdziesiąt sześć punktów.
Jedna bramka.
Takie same te, takie
Jedna
bramka.
staty.
osiemnaście punktów w takim razie dla, e, dla Flasha.
Jedna bramka.
Kurde, drugi, no ale
United ci zje...
Ale to, to oznacza, no tak, no.
United!
E, to oznacza, że masz czterdzieści trzy punkty, więc wirtualnie masz pierwsze miejsce w całym odcinku, jak na razie. Ale raczej nic się, raczej się to nie zmieni.
Tragedia, tragedia.
Uwaga, idziemy dalej. Kolejnym miejscem w tabeli ma Manchester City, Chelsea.
Ale patrz, jaka dysproporcja punktowa.
Potem jest
No.
D.
Newcastle United. I teraz ktoś jest
Ile
Oho.
z was, więc uwaga. Hearts. Zrobili to.
Serduszka, co
piętnaście
Dziękuję ślicznie,
Solidnie.
Było, patrzcie na punkty.
ślicznie. Ale <laughs> trochę było już obsranko tutaj. Nie
Ale, dość nisko.
Ale punktowo jak ciasno.
I uwaga, siódme miejsce ma nie kto inny jak Specja, gratulacje!
Polska!
Gratulacje!
Polska!
dwanaście punktów.
Mówiłem ci, że Polak będzie sekretem do sukcesu.
To jest fenomenalne, to jest fenomenalne, e, fenomenalny wynik i ósme miejsce ma Arsenal, co oznacza,
Las się żegna.
No.
że idziemy dalej, poniżej miejsca ósmego.
Gdzie jest Levante?
Gdzie jest las?
Chyba nie ma.
Przegrał
Totalny zjazd formy jakiś.
Levante grało z Schalke.
Nawet nie Portsmouth.
Czyli teraz czas na dziewiąte miejsce. Dziewiąte miejsce to
Levante.
Ale Por Portsmouth punktów Arsenal.
No dajcie to las.
Lask! Lask, co oznacza, że to jest dziesięć punktów. Węgi dostaje w tym momencie drugi sezon lepszy niż pierwszy. szesnaście
Tak
Węgi.
punktów w sumie. Idziemy dalej.
Dwóch bramkarzy, to jest ta taktyka.
To jest chyba to.
Dalej, dziesiąte miejsce. Manchester United.
No,
Nie.
Wysoko.
Ale być pod Manchester United to już jest...
Jedenaste miejsce. Liverpool.
O.
Dwunaste miejsce. Tottenham.
Co jest ty?
O Jezus Maria.
Co tu się dzieje?
O Boże.
Trzynaste miejsce. Levante.
Jest! Zostaje!
Levante. To oznacza, że to jest osiem punktów.
O, ja ta zmiana formacji nie podziałała.
E, osiem punktów dla Levante, to są dwadzieścia trzy punkty w sumie. Na razie zagrożony jest Węgi, e, Damian i Krzywy.
Tak jest.
No i zobaczmy, jak to finalnie się rozwiąże tutaj. Kolejne miejsce czternaste to jest Aston Villa, miejsce piętnaste Brighton, miejsce szesnaste Portsmouth.
O Jezu.
O Boże.
To jest Portsmouth to jest oczywiście sześć punktów, co oznacza, że oczywiście, co oznacza, że Bodo zdobyło siedemnaste miejsce.
Się żegnam.
trzydzieści sześć, ja, Dembele, Dembele i Son tyle mieli tam goli.
To jest cztery punkty. Więc finalnie odpada na miejscu ostatnim, na miejscu ostatnim Krzywy oraz na
Na pewno ja.
<laughs> Bez...
przedostatnim Damian, czternaście punktów, Węgorz szesnaście punktów, awansuje dalej. Więc finalnie, finalnie układa się to tak, że pierwsze miejsce zajmuje Olaf, drugie miejsce zajmuje n3jxiom, trzecie miejsce zajmuje Alvin, czwarte miejsce zajmuje Adrian, piąte miejsce zajmuje e, Zwykły, szós-, szóste miejsce zajmuje Węgi, siódme zajmuje e, Damian i ósme zajmuje Krzywy.
Yeah.
Panowie, dziękuję wam bardzo za udział. Oczywiście zaraz jeszcze zrobimy transfery, ale przede wszystkim do Krzywego i do Damiana.
Wow.
Panowie, piękna rywalizacja. No niestety na koniec nie udało się. Ten sezon w wykonaniu Damiana pierwszy był lepszy zdecydowanie niż ten drugi. No i No, no nie pykło, nie pykło, ale mam nadzieję, że się dobrze bawiliście.
Nie no, fajnie było, osiemnaście remisów. Kurde.
Ile?
<laughs> Kurde.
osiemnaście remisów!
Zajebiście.
osiemnaście remisów.
O wow, wow, wow.
Na, na dziewiętnaście. Oj.
Wow. No nie, no
Nie
Fajnie było.
to...
osiemnaście porażek, więc...
Więc to, no naprawdę jest, jest grubo, jest grubo. Panowie, ale tu jeszcze nie koniec, bo oczywiście trzeba ukraść, e, ukraść paru ze składu całego oczywiście pozostałych, więc pytanie do was, a, a zaczynamy, Olafie, od ciebie.
Bellingham.
Dobrze, mamy to, teraz idzie n three jxiom. n three jxiom, kogo bierzesz?
Gabriel.
Teraz kolejne miejsce zajął e, Alvin.
Ja wezmę Setacha na środek obrony.
Tak, tak, dobra.
Tak jest.
Okej, on trafia oczywiście do Alvina. Dalej czwarte miejsce zajął nie kto inny jak Adrian.
Tak, tak, właśnie się tu zastanawiam, ale chyba ostatecznie mój wybór padnie na Milinkowicza Savicia.
Milinkowicz-Savic, ciekawy, ciekawy wybór. W takim razie on oczywiście do ciebie trafia. Zwykły kibic. Czy szukasz Polaków? Tylko czy są jacyś?
No nie ma tam chyba żadnego.
Nie ma chyba, no.
Ale u mnie słabo grał ten Ishak, a chciałbym Osimhena wziąć.
Okej, jak najbardziej zrozumiałe. No i ostatni, a...
Osimhen grał zajebiście.
Ale, ale jednak przedostał się dalej. Węgi, kogo bierzesz?
Mbeumo do United, w sensie do mnie, ale no.
Mbeumo idzie w takim razie do... E, Mbeumo idzie do Węgorza. Mamy transfery wykonane i to jest koniec odcinka. Panowie, jeszcze raz dziękuję, a pozostałą szóstkę, czyli oczywiście n three jxiom, zwykły Adrian, Alvin, Flash i Węgorz. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się i na razie.
Na razie.
Adios.
Siema.
Yo!